Nad Polskę nadciąga huragan, który może osiągnąć prędkość nawet dwustu kilometrów na godzinę, brzmi jeden z komunikatów. Jakiś wysoki rangą wojskowy zapowiada w zaufaniu, że w listopadzie czeka Polaków początek wojny. Kolejne informacje z kraju i ze świata również nie napawają optymizmem. Wszystko to można zamknąć w jednym stwierdzeniu, a może bardziej w pytaniu. Czy to apokalipsa? jedenastego lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku, cztery lata po ogłoszeniu dogmatu niepokalanego poczęcia, Matka Boża objawiła się czternastoletniej pasterce świętej Bernadecie Soubirous. W czasie następnych objawień Matka Boża wzywała do modlitwy i pokuty. Wcześniej, bo dziewiętnastego września tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku w wiosce La Salette, położonej na granicy między departamentami Isère i Wysokich Alp, dwojgu biednym dzieciom, piętnastoletniej Melanii Calvat i jedenastoletniemu Maksymilianowi Giraud, ukazała się Matka Boża, mówiąc: Jeżeli mój lud nie zechce się poddać, będę zmuszona puścić ramię mojego syna. Jest ono tak mocne i tak ciężkie, że nie zdołam go dłużej podtrzymać. Od jak dawna już cierpię za was. Chcąc, by mój syn was nie opuścił, jestem zmuszona ustawicznie go o to prosić, a wy sobie nic z tego nie robicie. Choćbyście nie wiem jak się modlili i nie wiem co czynili, nigdy nie zdołacie wynagrodzić trudu, którego się dla was podjęłam. Matka Boża mówiła dalej: jeżeli zbiory się psują, to tylko z waszej winy. Pokazałam wam to zeszłego roku na ziemniakach, ale nic sobie z tego nie robicie. Przeciwnie, znajdując zepsute ziemniaki, przeklinacie, wymawiając wśród przekleństw imię mojego syna. Będą się one psuły nadal, a tego roku na Boże Narodzenie nie będzie ich wcale.
Jeżeli macie zboże, nie trzeba go zasiewać, bo wszystko, co posiejecie, zjedzą robaki, a jeżeli coś wyrośnie, obróci się w proch przy młóceniu. Nastanie wielki głód, lecz zanim to nastąpi, dzieci poniżej lat siedmiu będą dostawały dreszczy i będą umierać na rękach trzymających je osób. Inne będą cierpieć z powodu głodu. Orzechy się zepsują, a winogrona zgniją. Z wielkim niepokojem i zadumą należy czytać i słuchać dalszych słów naszej Pani, która ubolewała już wtedy nad stanem duchownych, mówiąc: kapłani, słudzy mojego syna kapłani, przez swoje życie, złe życie, przez brak uszanowania i pobożności w celebrowaniu świętych tajemnic, przez miłość do pieniędzy, przez upodobanie w honorach i przyjemnościach, kapłani stali się naczyniami nieczystości. Tak, stan kapłański woła o pomstę i pomsta jest nad ich głowami. Biada kapłanom i osobom poświęconym Bogu, którzy przez swoją niewierność i złe życie krzyżują mego syna po raz wtóry. Grzechy osób poświęconych Bogu wołają o pomstę do nieba i teraz pomsta stoi już w ich drzwiach. Nie ma już nikogo proszącego o miłosierdzie i przebaczenie dla ludzi. Nie ma już szczodrych dusz, nie ma już nikogo godnego składania nieskalanej ofiary przedwiecznemu w imieniu świata. Bóg uderzy w niespotykany sposób. Biada mieszkańcom ziemi. Bóg wyleje swój gniew i nikt nie będzie w stanie uciec od tylu nieszczęść jednocześnie. Kierownicy i przywódcy ludu Bożego zaniedbali modlitwę i pokutę. Szatan zaćmił ich umysły. Stali się oni tymi zbłąkanymi gwiazdami, które dawny diabeł pociągnie swoim ogonem na zagładę. Bóg pozwoli starożytnemu wężowi posiać rozłam pomiędzy władcami we wszystkich społecznościach i rodzinach. Będą cierpieć męki zarówno fizyczne, jak i moralne. Bóg pozostawi ludzi samymi sobie i będzie zsyłał kary jedną po drugiej przez ponad trzydzieści pięć lat. Ludzkość znajdzie się w przededniu najbardziej przerażających plag i wielkich wydarzeń. Musi oczekiwać, że będzie rządzona rózgą żelazną i pić kielich Bożego gniewu.
Dalej Matka Boża mówi: niech papież strzeże się cudotwórców, bo przyszedł czas na najbardziej zdumiewające cuda na ziemi i na niebie. Matka Boża zapowiedziała również, że w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym Lucyfer razem z wielką liczbą diabłów zostanie uwolniony z piekła, że demony stopniowo niszczyć będą wiarę i nawet osoby poświęcone Bogu tak oślepną, że bez specjalnej łaski osoby te przyjmą ducha tych złych aniołów. Wiele domów duchownych straci wiarę i zupełnie spowoduje potępienie wielu dusz. Złe książki będą rozprzestrzeniać się po ziemi, a duchy ciemności będą wszędzie szerzyć rozprężenie w rzeczach dotyczących służby Bożej. Będą one miały wielką władzę nad naturą, będą też kościoły do służby tym duchom. Ludzie będą przenoszeni z miejsca na miejsce przez te złe duchy, nawet kapłani, ponieważ nie będą oni żyć zgodnie z duchem Ewangelii, który jest duchem pokory, miłosierdzia i gorliwości dla chwały Bożej. Zmarli i sprawiedliwi będą wskrzeszeni, to znaczy, że ciała te będą przybierać postać sprawiedliwych, którzy niedawno żyli na ziemi, aby łatwiej zwodzić ludzi. Ci tak zwani zmartwychwstali zmarli, którzy nie będą niczym więcej niż diabłami pod ich postacią, będą głosić inną Ewangelię sprzeczną z prawem Jezusa Chrystusa, przecząc istnieniu nieba, o ile nie będą oni de facto duszami potępionych. Wszystkie te dusze pojawią się, łącząc się ze swymi ciałami. Na każdym miejscu dziać się będą nadzwyczajne cuda, gdyż prawdziwa wiara została stłumiona i fałszywa światłość oświetla świat. Biada książętom Kościoła, którzy zajmować się będą wyłącznie dodawaniem bogactw do bogactw, zabezpieczeniem władzy i obnoszeniem swojej pychy. Zapominając o wierze świętej, każdy człowiek będzie sam sobą kierować i wynosić się ponad innych, równych sobie. Świeckie i kościelne władze będą obalone, wszelki porządek i sprawiedliwość będą zdeptane. Widać będzie jedynie morderstwa, nienawiść, zazdrość, kłamstwo i nieład, bez miłości ojczyzny i rodziny. Aż chciałoby się zapytać, czy to się nie dzieje właśnie na naszych oczach i właśnie w Polsce?
Wszystkie władze świeckie będą miały ten sam cel, mówi Matka Boża: obalić i doprowadzić do zaniku wszelkich zasad religijnych, torując drogę materializmowi, ateizmowi, spirytyzmowi i występkom wszelkiego rodzaju. Z pierwszym oślepiającym uderzeniem Bożego miecza z góry cała natura zadrży z przerażenia, gdyż zbrodnie i nieład ludzi przebiją sklepienie niebios. Paryż będzie zburzony i Marsylia pochłonięta. Wiele dużych miast zostanie zburzonych i pochłoniętych przez trzęsienia ziemi. Wszystkim będzie się zdawało, że to koniec. Widać będzie jedynie morderstwa, starcia armii i bluźniercze serca. Prawi będą bardzo cierpieć. Ich cierpienia, pokuty i łzy będą się wznosiły do nieba. Cały lud Boży będzie prosił przebaczenia i miłosierdzia, będzie błagał o moją pomoc i wstawiennictwo. Potem Jezus Chrystus w swej sprawiedliwości i w swym wielkim miłosierdziu wobec wiernych rozkaże swoim aniołom uśmiercić wszystkich swych wrogów. Od jednego uderzenia prześladowcy Kościoła Jezusa Chrystusa i wszyscy ludzie oddani grzechowi zginą i ziemia stanie się jak pustynia. Potem nastanie pokój i pojednanie Boga z ludźmi. Jezus Chrystus będzie czczony i chwalony, ludzie będą Mu znowu służyć. Miłosierdzie będzie kwitło wszędzie. Nowi królowie będą prawym ramieniem Kościoła Świętego, który będzie silny, pokorny, pobożny, ubogi, gorliwy i naśladujący cnoty Jezusa Chrystusa. Ewangelia będzie głoszona wszędzie i ludzie będą bardzo postępować w wierze, ponieważ będą stanowili jedność wokół pracowników Jezusa Chrystusa. Będą żyli w bojaźni Bożej. Pokój pomiędzy ludami nie będzie trwał długo. Dwadzieścia pięć lat obfitych zbiorów sprawi, że zapomną, iż grzechy ludzkie są powodem wszystkich klęsk, jakie spotykają ziemię. Zwiastun Antychrysta ze swoim wojskiem zebranym z wielu narodów będzie prowadził wojnę z prawdziwym Chrystusem, jedynym Zbawicielem świata. Przeleje on wiele krwi i będzie chciał unicestwić kult Boga, aby sam został uznany Bogiem. W ziemię uderzą wszelkiego rodzaju plagi, poza zarazami i głodem, które będą się szerzyć. Będą wojny aż do wojny ostatniej, która będzie prowadzona przez dziesięciu królów Antychrysta. Królów, którzy będą mieli wspólny znak i będą jedynymi władcami świata.
Tych dziesięciu królów prawdopodobnie, drodzy Państwo, to dziesięć państw anglosaskich. Zanim to nastąpi, będzie panował na świecie rodzaj fałszywego pokoju. Ludzie będą myśleć jedynie o zabawie, źli będą oddawać się wszelkiego rodzaju grzechom, ale dzieci Kościoła Świętego, dzieci prawdziwej wiary, moi prawdziwi naśladowcy będą wzrastać w miłości Boga i w cnotach mi najdroższych, mówi Najświętsza Maryja Panna w La Salette. Szczęśliwe, pokorne dusze prowadzone przez Ducha Świętego. Będę walczyła wraz z nimi, aż osiągną pełną dojrzałość. Natura woła o pomstę ze względu na ludzi. Wzdryga się z przerażeniem, czekając na to, co musi stać się ze splamioną zbrodniami ziemią. Drżyj ziemio i wy, którzy głosicie się sługami Jezusa Chrystusa, podczas gdy w głębi duszy czcicie siebie. Drżyjcie, bo Bóg wyda was swym wrogom, gdyż miejsca święte są miejscami zepsucia. Wiele klasztorów nie jest już domami Boga, lecz pastwiskami Asmodeusza i jego własnością. Stanie się w tym czasie, że narodzi się antychryst z hebrajskiej zakonnicy, fałszywej dziewicy, która będzie w łączności ze starodawnym wężem, panem nieczystości. Jego ojcem będzie biskup. W chwili narodzin będzie wyrzucał z siebie bluźnierstwa, będzie miał zęby, jednym słowem będzie to wcielony diabeł. Będzie wydawał przerażające krzyki, będzie czynił cuda, będzie żył tylko nieczystością. Będzie miał braci, którzy choć nie wcielone diabły jak on, będą dziećmi zła. W wieku dwunastu lat, znani z wielkich zwycięstw, jakie odniosą, wkrótce każdy z nich stanie na czele armii wspomaganych przez legiony z piekła. Pory roku będą się zmieniać, a ziemia będzie wydawać tylko złe owoce. Ruch ciał niebieskich będzie tracił swoją regularność, księżyc będzie odbijał tylko słabe czerwone światło, woda i ogień spowodują konwulsję całej kuli ziemskiej, pochłaniając góry, miasta, et cetera. Rzym straci wiarę i stanie się siedzibą Antychrysta. Demony powietrza razem z Antychrystem będą czynić wielkie cuda na ziemi i na niebie, a ludzie staną się coraz bardziej zepsuci. Bóg będzie opiekował się swymi wiernymi sługami i ludźmi dobrej woli. Ewangelia będzie głoszona wszędzie, a wszelkie ludy będą miały znajomość prawdy.
Zwracam się z usilnym wezwaniem do ziemi. Wzywam prawdziwych uczniów Boga żywego i królującego w niebie. Wzywam prawdziwych naśladowców Chrystusa, który stał się człowiekiem, jedynego prawdziwego Zbawiciela ludzi. Wzywam moje dzieci, moich prawdziwych czcicieli, którzy oddali mi się, abym ich prowadziła do mojego boskiego Syna. Tych, których niejako nosiłam w moich ramionach, tych, którzy żyli w moim duchu. Wzywam w końcu apostołów czasów ostatecznych, wiernych uczniów Jezusa Chrystusa, którzy żyli z pogardą dla świata i siebie samych w ubóstwie i skromności, w pogardzie i milczeniu, w modlitwie i umartwieniu, w czystości i zjednoczeniu z Bogiem w cierpieniu, nieznanych światu. To jest ich czas, by wyszli z ukrycia i oświetlili ziemię. Idźcie, okażcie, że jesteście moimi drogimi dziećmi. Jestem z wami i w was, sprawiając, że wasza wiara jest światłem oświetlającym was w tych złych czasach. Oby wasza gorliwość wywołała w was głód czci i chwały dla Jezusa Chrystusa. Toczcie walkę, dzieci światłości, nieliczni, którzy widzicie, że czas czasu, koniec końców jest blisko. Kościół będzie zaćmiony, świat będzie przerażony, ale Enoch i Eliasz, napełnieni Duchem Bożym, będą nauczać z Bożą pomocą, a ludzie dobrej woli uwierzą w Boga. Wielka liczba dusz dozna pocieszenia. Będą one czynić wielkie postępy w cnotach mocą Ducha Świętego i potępią diabelskie błędy Antychrysta. Biada mieszkańcom ziemi. Będą krwawe wojny, głód, plagi i epidemie. Będą przerażające deszcze zwierząt, pioruny, które niszczyć będą miasta, trzęsienia ziemi, które pochłoną całe państwa. Głosy słychać będzie w powietrzu. Ludzie będą bić głowami o ściany, będą wzywać śmierci i śmierć dopełni ich cierpienia. Krew będzie płynąć ze wszystkich stron. Kto miałby nie ulec, gdyby Bóg nie skrócił czasu próby? Łzy, krew i modlitwy prawych wzruszą Boga. Enoch i Eliasz umrą, pogański Rzym zniknie, ogień spadnie z nieba i pochłonie trzy miasta. Cały świat pogrążony będzie w strachu i wielu pozwoli się uwieść, bo nie oddawali czci prawdziwemu Chrystusowi, żyjącemu na wieki.
Oto czas. Słońce ciemnieje, tylko wiara przetrwa. Czas się zbliża, otchłań jest otwarta. Tam jest król królów ciemności, tam jest bestia nazywająca siebie zbawcą świata ze swoimi poddanymi. W swej pysze sięgnie nieba, a święty Michał Archanioł zdusi ją tchnieniem swych ust. Upadnie, a ziemia, która przez trzy dni będzie w ciągłej zmianie, otworzy swoje gorące wnętrze. Bestia upadnie na zawsze i razem ze swymi zwolennikami pogrąży się w wiecznej otchłani piekła. Potem woda i ogień oczyszczą ziemię, pochłoną dzieła ludzkiej pychy i wszystko będzie odnowione. Tyle słowa Najświętszej Maryi Panny. A jak wygląda prawdziwy obraz świata i Polski Anno Domini dwa tysiące dwudziestego czwartego? Nie ten pokazywany przez media diabelskiego ścieku nazywające siebie mediami głównego nurtu czy wiodącymi na tym rynku, a obraz prawdziwy, widziany oczyma duszy zanurzonej w Panu Bogu. To świat pogrążony w chaosie, z licznymi lokalnymi wojnami i konfliktami zbrojnymi. Świat pogrążony w głodzie, chorobach i biedzie. I ten, który dla kontrastu żyje w przepychu, jakiego nikt do tej pory nie znał. Świat zwyrodnialców, psychopatów, zbrodniarzy i bandytów mieniących się mężami stanu i bankierami, w których rękach spoczywa ponad osiemdziesiąt procent światowej gospodarki i prawie wszystkie banki narodowe świata, w tym Narodowy Bank Polski, Polski jedynie z nazwy. Świat ministrów, którzy są sługami Antychrysta i globalistycznej mafii, nie zaś sługami Chrystusa i narodów. Posłów, którzy owszem są posłańcami, ale nie narodu, tylko swoich partyjek, chłopcami i dziewczynkami na posyłki światowych zbrodniarzy w białych kołnierzykach, mieniących się filantropami i uzdrawiaczami świata. Świat sprostytuowanych profesorków i lekarzy, prowadzonych na smyczy przez wielkie korporacje, którzy promują śmiercionośne preparaty i tabletki. Tych tchórzy, bardziej sobie ceniących święty spokój i dobrobyt niż prawdę, która wymaga odwagi i odarcia siebie z pychy, wygodnictwa i blichtru sławy.
Wreszcie świat ludzi otumanionych, ociemniałych, zaczadzonych, oglądaczy telewizji, którym można wmówić, że już prawie wszystko, nawet to, że drzewa zaczynają kaszleć dwutlenkiem węgla z powodu jego nadmiaru w ziemskiej atmosferze, że jest sto pięćdziesiąt siedem płci, że robaki to taka sama żywność jak inna. Głupcze, czy nie widzisz, jak oni sobie z ciebie drwią? Czy nie wiesz, że to wszystko to nic innego jak realizowanie planu, jaki opracowali już ponad trzysta lat temu? Jak trzeba być zaślepionym i otumanionym, żeby nie widzieć, że ci, którzy rządzą światem, bawią się tobą, biedako, a ty łykasz wszystko, co ci powiedzą, bo przecież tak powiedziały autorytety. Stań przed lustrem i spójrz na siebie, odpowiedz, kogo w nim widzisz. Głupiego goja, któremu można wmówić wszystko, bo boi się prawdy. Prawdy o świecie, prawdy o władzy, prawdy o swoich bliskich i wreszcie prawdy o samym sobie. Oto twój świat. Świat i rzeczywistość, którym nie tylko hołdujesz i wyznajesz, ale które również budujesz wspólnie z tymi, którzy są twoimi nieprzyjaciółmi. To tak, jakbyś sobie sam i za własne pieniądze budował komorę gazową i klaskał z radości i wdzięczności wobec tych, którzy ją dla ciebie zaprojektowali. Więc póki czas zatrzymaj się na chwilę i sprawdź, czy już wybudowałeś swoją komorę, a może dopiero wylałeś pod nią fundamenty. Nie mów, że zrobisz to jutro, bo twój wróg nie śpi i nie będzie do jutra czekał. On przyjdzie do ciebie i po to, co twoje wtedy, gdy się tego nie spodziewasz. I jeśli nie obudzisz się, zabiorą tobie dom, mieszkanie lub dokwaterują tobie kogoś, kto choć obcy kulturowo, kto za nic ma Polskę i Polaków, którego dziadek lub ojciec mordował być może twoich krewnych, a ty w geście rozpaczy będziesz mógł co najwyżej upleść sobie stryczek. Jeśli się nie obudzisz i nie zaczniesz myśleć, przyjdą kiedyś najpierw po twojego sąsiada, po kogoś znajomego albo krewnego, a w końcu i po ciebie, wyrzucając z twojego domu, dając ci kwadrans na zebranie najpotrzebniejszych rzeczy.
Jeśli się nie obudzisz, zamkną cię w getcie lub w obozie, gdzie będziesz już tylko kolejnym numerem, który w niedługim czasie zostanie odhaczony, wrzucony do zbiorowej mogiły lub posłużysz jako nawóz dla ratowania śladu węglowego na ziemi. Jeśli się nie obudzisz, nie będzie ciebie, nie będzie twoich bliskich, nie będzie twojej małej ojczyzny, nie będzie już Polski, nie będzie już nic. Zostanie pół miliarda ze zmienionym genomem nieszczęśników, którzy nie będą mieli już niczego i będą szczęśliwi. Myślisz, że ciebie to nie dotyczy? Że tobie się uda. Inni przed nami też kiedyś tak myśleli. Pewien mężczyzna żył zawsze z boku, nigdy nie wychylał się, nie mówił, co myśli, z wszystkimi się zgadzał. Przyszedł rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, wybuchła wojna, a on po powrocie z wojska po przegranej kampanii wrześniowej zaszył się w zaciszu swojego domu. Tak upłynęło prawie sześć lat i dziesiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy świat świętował zwycięstwo i koniec wojny, on jak zwykle z dala od wszystkich i wszystkiego udał się na krótki spacer do lasu. Nagle dostrzegł pośród leśnego runa połyskujący kapelusz grzyba. Schylił się i kiedy go już pochwycił, wybuch miny rozerwał go na strzępy. Tak skończył człowiek, któremu się wydawało, że stojąc z boku, nie angażując się w cokolwiek, zapewnia sobie święty spokój. I o ironio, stało się to wtedy, gdy wszystko, co najgorsze, zdawało się być już za nim, już skończone. Nie czekaj na jutro, bo jutro może dla ciebie nie nadejść. Przekaz Pisma Świętego jest jasny. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przyjmując na głowę tę odrobinę popiołu, uderz się we własne piersi, upadnij na kolana i wyznaj: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Pan Jezus, zwracając się do Rozalii Celakówny, powiedział wyraźnie, że jeśli Polska nie uzna jego królewskiego panowania, nie ostoi się, zginie. I nie chodzi tu o jakiś pusty akt intronizacji, ale o świadome oddanie siebie samego, swojej rodziny i losów naszej ojczyzny pod jego władanie, co może się zrealizować jedynie poprzez przyjęcie prawa Bożego zawartego w Dekalogu, Ewangelii i przykazaniu miłości jako źródeł polskiego prawa stanowionego, o czym będzie mowa w następnym liście do Polaków.
Dzisiejszy świat nie jest taki, jakim go widzisz w telewizji. Świat realny i świat medialny to dwa różne światy. Aby odkryć ten prawdziwy, rozejrzyj się dookoła siebie i pomyśl. Z Panem Bogiem, Marek Skowroński.